tedeudę wędu, dewę zastępem zarelatuje Manuśiengę, sto lat życia, życzeń Manuśiengę. Dlaczego waliśmy na te? Widzieliśmy, medy prezesia nie dął prekasta. My Manuśia, kamdziebymiste, preme warki zedkoława. Pawła, sprawa, bo dychał Paweł i się sprawa, ladynoskry, de noskry, I kamdziebym te preme odzwonię, że my, jak po marańcza, te matosa rakilasyszmy, te nabuty rakilasyszmy, I prena, bo tu ze siółkiem lepsza łaka ostrojaki, łowary, kilderary. ma tu mąkę, dałem wyciąwić chwesem. Kaj sprawa sype pięć minut, buty sypę pięć minut dają. A tu mebez kina sa poradziny. Pezor rodem manu się niebindunen. Kaj manu na ni bange, kaj na kerdę dawa. Bez miele manu się kiedyc może te na działteby sięu pałdawaka kaj jak różka Kopał do wakaty, bysty pukadę Roma. I z tym dowody jasna Pedowa: płcięli bez małej kromady, płcięli czy dykcian do akty. Akty na dykcium kajpukacia do manuś. Jech Wawił czy tryto. Tylko sama fakty wskazują. Siłuj mi, Emanusza, Kietmez Rysiław. Skoro Manuś, jesteś świadko, Andres, sprawa Wawiłymanusie manuśeskre. Jech Wawił czy tryto. To pesaj podstawa do sądu ues jako świadkosw. Przecież do manuśte naprędzia byśośćte na cherdzia by tołeś sądo na cherdzeby pe świadkosty. I o tym na raz Czy do manuś jakiej pukadę? Na zdęn bezskę sprawa dał ues dwa jedwa widziała działa prał. sprawa na odmekcią, mekcjom, sprawa tylko syn zwa bil buty tejewol Kerdy Pałdawaku tby bezskę odmekciem mekcjom Ale sy diom reławka da pomoginawa. pomogi i pomogi do Romewskiej. Jeszcze tylko mrymożność, możliwość pomogi nawa. Daj na nie poddziapenkę dla Gadzio, prokuratorów, łowęca, dla da Gadzio, kereła da da dawa. Bo dawa ja taką możliwość, już my dawa charakter ciągle. Ale coś tu mogę pchnąć za skrótą mire Manusia. Romewski pereł paladnosty botyde 2009 wersji. Gadzie zeznań pełeka, i ofność coś kereł z Gadzienca. W 2013 roku, w roku 2013, w roku na kereł. Co na kereł? Bo do zeznanie świadkiem do Gadziengres jest mało ważna, Nasys jest i I z do prekuratora, ka każdy adwokat odwa obalinęła. Pełdeso, Pełdę bo Gadziena niewiarygodna. Bo Gadzie chochawen, Gadzie se zinały, Gadzie do, do niektórych bucia. I Pałdawa prekuratorzy ciągnęli na kereł. Czyb chandziałeś nawet 2013 obecnie, czy zbyć tworą prawie dłużej? Nasz wysłyszył, był jasna, twarda dowody. Sopę keryl, poperen pereń peromadej stary byłem, po pereń peromadej wolność, bo Wenge gadził Wen Łucia, chciałem ja do obroty, te kręciny, łęca te kręciny, Wen Roma, pchenel buty, po wolność. Kajonete te i oni też pchnął do buty. Ale pchnął jak Manuś, wraz z wodowody zakuty Sygadziesz. Ginęł, kaj jak się zeznają. No to trzeba Bawilem pod Do Dorom ci napchnął Bawir, bez tłosy gdzieś termen napchnął, napchnął ci, napchnął. Ale na sytuacja zadział, reszta polskiego kokoretum do pchnął. kajdorą potwierdził do zeznania do pierwszego Manuś I wtedy Sygadziesz dopiero. Twarda dowody pedawak, że te wydaje europejski europejskie na aresztowania. Bo są duj świadki, a może i tryn. I do was i Roma, gadień, chłder periksońskie, sobie zomysłkie prekurałura naprędzia magę do gadjo, kaj gadje państwy zeznają dwe. Cośkie naprędzia mągę. Ra raja dajsi gadje państwy prędzie świadki no Na, jow mągę prędzie kaj Roma państwy prędzie. Kaj narom tylko Roma państwy prędzie. Więc miłe pszowa, lewary, kajdelary, i same manuścete, ja wem sąstore barktały. Tu mamy może pechę na pęskę. Co so, tu te wtrójankowce, czy we ta sprawa, da jacy ja mary sprawa, ostrojakitko? Na, da jacy buty romani, a na ostrojakitko. Me pach do was somy, ze do was sierrorom, melan, kajda butyja metodolidziaskie końco, kajdarom, nie win tejaweł. ale dykhawka i tu mene na kamenciach ci pęte do dział. Tu medziny dzi nie i pensy, tylko tu den, tu den kana, kamen te wytrudę, kamen doba te wymyśnię, gdzie kajdowa niby pukadzia, nij nie niby pchędzia, niby hayamas, ale bakro już jeszcze prełonka, ale rom romały tu m'e. Da butykę jame, wyjadę sztunda cyroli zapchandin. A to by by rosyka, tu den specjalnie was coś pe romeścika i rosowa to wydziałka na Pda kereł. Neto kana pedama, brakirawkę tu aladdin, Mire manusia, kaj kamaia me te ziaste pchenas, te wymyślas peromendy. doba do Batmano, kaj si do Rom, ciorgia gadzien, doba do Spidermeno, kerdzia, dwaso kerdzia, dawa e, Aladino, teżke, romały to widział peda wakana, kaj kacate My Te wymyśla peromendy. Tu me mena to wyjawej, ja ci pen. tu ziauke ci cipen, tu mena kament, kament ja u pokrywka te garuweł, rempe de vuestri manusiendyr, Miremanusia kochana, przecież tu jestem chory Manusia. Soskiet, jak pomarańczy rom, poważną problemę z krewawawa. pcharo syrom, charoda, bez krewawawa. I obdziinęł sobie gaty, I paść wieści do otoczenia odsiełoka i sydowałem Manusia. To jak baba, żewa Manusia, to chemedy kajsy. A tu my kręci dzień w kołumaczia, w kołumaczia i książka, meka, metech No może pchnę jeszcze kutyka, ale ja ci kiedy wakier dział prenem, de wojcie na swali pędę na Romy, bo w na sasłosę, na swali pędę, wojcie, tu na prenem. Dziwina tu męgę, droga psała. Dabuty wełapalę chadini i to zarawę z wada buty hadini Prenem w tu męgę. W dziaba pały, bo pomag dziaba rakiby z pomarańczu, jak pomarańczosa. Rakiby z manuścia, my, ale na rakiby z Kondratosa. Ale na domek chękę dawaka wakaj Romy małe rądy dziąb nie widzi jakieś Przez Cina kernadowa, peskie teraz haspet tysiąc moły. Skoro Romani kara na pereła pełędy. I nawena zmuszona i one kaj te wycofiny peske zeznani. To darom dziewa jakieś A soskie na kamenione ty dziewa te zeznani te sparuweł. Bo po na chochade, po na i do dzieła wakana, kaj prokuratorów koncyłłłłel pchandęła. I podawany daryn, To ryne alady, nie niewinnie te tary śtarii ben, be sięł. A tu my, kaj ten kamen pewożność te pchileł na ładzień, Przecież przejdzie ja tu my każdy palcem zawiedził, jak półka, nesemanusięg, romęgry de pokora dzian, bo się nie halu was też, manuś dariaty, was okerzia, dzian, wymyślindzia, de do coś pędzian, nada sauro ma ale do wana ke ses, a tu my zapierniemy tu, ktoś dość ka hadę gadzież. Chocha weń jeszcze tu Mekana? bo prędka tu si siuna, prędka siunem idę manusia. Naćudziemy z mąde da buty, bo na prędka, ale od początku zamyśleć śniadaniu i baba pekolacja kedarom. bo darom na działa nie winie na beśtość jakieś tareby na beśiela, na beśiela. Roman pe ba a tu me się głucha, uderkać na siunen. Uderkać się na dzienny sopekereł. I rodem zakręty rodem, roden. a może prędzia, a może naprędzia, a może papiro. Mire Manusia. Tuż Manuś, pedawam endewode de jagody, kaite dekasia do klientosa o te dziogi do publika Romani, i to oceni nas fakty. To oceni nas jame. Ja menge, pałciacipen, Romano, to na wdział de rachuba gadzitko papiro, bo prędwa do rą, My prędziom, to waga go dzio, go dzio, kogo robesny podpisy dzia. I są wtedy weskie. Daj się dowody i daj się fakty, ale ja gody, ja inteligencja i psychologia, sykawał do Manusia Bangunen. My na płaskę mamy tę nie ja ale do Manusia powinno te kery buty. A na też kurko, kurkiesz ty chłon, chłoniesz ty, rób te bugaruły, chon, te daru te widzioke Polska, rób te daru te wnuki, Bo jak ja i dalej te przy kery i tu bekamy te przy jak Nadzia Jaweła i Nadzia Isy. Na pewno da buty trzeba te jeszcze je wkar i da budziasa coś te kerełłłato. Albo te kereł prawo, albo lewo. Na nic jak do Was nie było demaskirał. Pukade, cywina, si sykara. Kolchaja purum do oeskiem ostych Ja węsas te pachtałem, chavko de deworesa.